Cześć, drogi przyjacielu. Dziś zapraszam Cię do wyruszenia w podróż odkrywania i refleksji. Razem odkryjmy prawdę i pokój, które znajdujemy w Bogu. Czasami życie może wydawać się pełne wyzwań i niepewności, ale chcę, abyś wiedział, że Bóg nigdy się od nas nie poddaje. Zawsze jest przy naszym boku, gotowy, by zaoferować nam pocieszenie i wskazówki. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę znaczy znaleźć pokój? Pokój, który oferuje świat, jest chwilowy, ale pokój, który pochodzi od Boga, jest wieczny. Kiedy zwracamy się do Niego, znajdujemy bezpieczne schronienie, miejsce, gdzie nasze zmartwienia mogą zostać na chwilę odłożone. Pamiętaj, Bóg przemienia niemożliwe. Ma moc, by zmienić Twoją sytuację i przynieść światło do Twojej ciemności. Bądź silny i odważny, ponieważ Bóg jest z Tobą na każdym kroku tej podróży. Czasami może się wydawać, że jesteśmy sami, ale chcę, abyś wiedział, że w każdej chwili bólu lub wątpliwości Bóg jest obecny, prowadząc nasze drogi. Prawda jest taka, że gdy ufamy Mu, znajdujemy nie tylko rozwiązanie, ale prawdziwą transformację w naszym życiu. Poszukajmy razem tego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Obyśmy mogli otworzyć nasze serca i pozwolić, aby miłość Boga otuliła nas, przynosząc nadzieję i odnowienie. Pamiętaj zawsze, wiara jest kluczem do zwycięstwa. Nie ma znaczenia, z czym się zmagasz, ufaj, że Bóg ma dla ciebie doskonały plan. On przygotowuje coś wspaniałego. Zróbmy ten krok razem i w trakcie drogi odkryjmy prawdę i pokój, które pochodzą od Boga, żyjąc w radości i wdzięczności. O Panie, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, szukając w Twoich ramionach prawdy, która przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech Twoje światło oświetli mój umysł i mój duch, prowadząc mnie drogą pokoju, którą tylko Ty możesz ofiarować. Wśród życiowych utrapień chcę znaleźć schronienie w Twojej niezachwianej miłości, która jest kotwicą mojej duszy. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdą chwilę spokoju, którą mi pozwalasz doświadczyć. Niech w każdym moim oddechu dostrzegam piękno Twojego stworzenia i głębię Twojej miłosierdzia. Niech wdzięczność zamieszka w moim wnętrzu, przemieniając moje zmartwienia w chwałę, a moje lęki w zaufanie. Panie, pomóż mi dostrzegać prawdę, która w Tobie mieszka, oddalając rozproszenia i iluzje tego świata. Niech będę w stanie jasno widzieć Twoją wolę i Twoją mądrość, nawet gdy droga wydaje się ciemna. Daj mi siłę, by iść naprzód, wiedząc, że Twoje plany zawsze są dla mojego dobra. Z każdym krokiem, który stawiam, niech czuję Twoją obecność przy moim boku, prowadząc mnie z miłością i współczuciem. Niech będę narzędziem pokoju, odbijając światło Chrystusa w każdej interakcji i w każdym słowie.
Niech moje czyny będą świadectwem Twojej miłości i Twojej łaski, przyciągając innych do prawdy, którą tylko Ty ujawniasz. Wśród burz życia przychodzę szukać spokoju, który można znaleźć tylko w Tobie. Niech moja wiara nie będzie zachwiana przez trudności, ale niech znajdę siłę w Twoim słowie. Niech mam odwagę zaufać Tobie, nawet gdy przyszłość wydaje się niepewna, wiedząc, że zawsze masz kontrolę. Dziękuję Ci, Panie, za każdą okazję do wzrostu i nauki. Niech będę w stanie dostrzegać lekcje, które życie mi przynosi, i wykorzystywać je, by zbliżyć się do Ciebie. Niech każde wyzwanie będzie szansą na wzmocnienie mojej wiary i pogłębienie relacji z Tobą, ponieważ Ty jesteś źródłem wszelkiej prawdy i pokoju. Pozwól, abym był kanałem miłości i nadziei dla tych wokół mnie. Niech będę w stanie usłyszeć potrzeby innych i odpowiedzieć z współczuciem, odbijając Twoje serce. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci, przynosząc pocieszenie i zachętę tym, którzy tego potrzebują. Panie, pragnę głęboko poznać Twoją prawdę. Niech będę w stanie zanurzyć się w pismach i znaleźć w nich mądrość, która zmienia życie. Niech każdy werset będzie nasionem wiary zasianym w moim sercu, przynoszącym owoce w czynach miłości i służby. Pomóż mi skupić się na Tobie, nawet w obliczu rozproszeń i wyzwań codzienności. Niech pamiętam zawsze, że prawdziwy pokój pochodzi z głębokiej relacji z Tobą, a nie z zewnętrznych okoliczności. Niech moja dusza znajdzie odpoczynek w Twojej obecności, gdzie niepokój nie może przetrwać. W chwilach wątpliwości niech patrzę w niebo i przypominam sobie Twoją wierność przez całą historię. Niech Twoja potężna ręka zawsze będzie gotowa, by mnie podnieść i poprowadzić. Niech ufam Twojej opatrzności, wiedząc, że nigdy mnie nie opuszczasz. Niech żyję w pełnej wspólnocie z Tobą, szukając prawdy, która wyzwala i przemienia. Niech moje życie będzie naznaczone nieustannym dążeniem do Ciebie, doświadczając radości, która pochodzi z posłuszeństwa i oddania. Niech będę odbiciem Twojej miłości w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei. Panie, pomóż mi pielęgnować ducha wdzięczności w każdej okoliczności. Niech będę w stanie chwalić Cię zarówno w zwycięstwach, jak i w zmaganiach, uznając, że każde doświadczenie jest okazją do poznawania więcej o Twoim charakterze. Niech zawsze podnoszę mój głos w uwielbieniu, nawet gdy droga staje się trudna. Niech Twój Duch Święty zamieszka we mnie, prowadząc mnie w całej prawdzie i odsłaniając mi tajemnice Twojego serca. Niech będę wrażliwy na Twój głos, odpowiadając z gotowością na Twoje wezwania. Niech moje życie będzie żywym świadectwem przemiany, która zachodzi, gdy ktoś w pełni oddaje się Tobie. W każdym poranku niech odnawiam moje zobowiązanie do szukania Twojej twarzy.
Niech rozpoczynam każdy dzień z intencją, by uwielbiać Cię we wszystkim, co robię. Niech moja droga będzie naznaczona nieustannym poszukiwaniem Twojej prawdy, która przynosi pokój i radość mojemu istnieniu. Panie, niech nigdy nie zapomnę, że prawdziwa wolność znajduje się w Tobie. Niech żyję z pewnością, że poddając się Tobie, jestem uwolniony od łańcuchów grzechu i winy. Niech Twoja prawda uczyni mnie wolnym, pozwalając mi w pełni żyć w celu, który stworzyłeś dla mnie. Niech zawsze pamiętam, że pokój, którego szukam, nie jest czymś, co ten świat może zaoferować. Niech znajdę mój odpoczynek w Tobie, wiedząc, że w Twojej miłości nie ma lęku, lecz tylko bezpieczeństwo i nadzieja. Niech moje życie będzie ciągłym świadectwem pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ojcze, w każdym uderzeniu mojego serca, niech mogę uwielbiać Twoje imię. Niech moje życie będzie hymnem chwały, odzwierciedlając radość, która płynie z wiedzy, że jestem Twój. Niech mogę kroczyć w zaufaniu, wiedząc, że prawda i pokój są zawsze obecne na mojej drodze z Tobą. O Panie, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, szukając prawdy, którą tylko w Tobie mogę znaleźć. Niech Twoje światło oświetli moje ciemności, a przez Twoją mądrość niech mogę rozpoznać ścieżki, które mnie prowadzą. Dziękuję Ci, Panie, za każdy krok, który pozwalasz mi postawić w kierunku Ciebie, za każdą naukę, która pochodzi od Twojego Ducha Świętego. Ojcze, niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełni moje istnienie i przyniesie ulgę moim zmartwieniom. Wśród burz życia, niech mogę umocnić swoją wiarę w Ciebie, wiedząc, że zawsze jesteś obok mnie, podtrzymując mnie i prowadząc. Chwalę Cię za Twoją wierność, która nigdy nie zawodzi, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Panie, pomóż mi zaakceptować Twoją wolę, nawet gdy jej nie rozumiem. Niech mogę poddać się Twojej suwerenności, ufając, że każda sytuacja ma boski cel. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdą okazję do wzrastania w wierze i mądrości, nawet w chwilach bólu i niepewności. Twoja miłość jest tym, co mnie podtrzymuje, i za to Cię chwalę. Niech każdego dnia mogę odzwierciedlać tę miłość wszystkim, którzy staną na mojej drodze. Niech moje czyny będą świadectwem Twojej dobroci, a niech mogę być kanałem pokoju i nadziei w tym tak potrzebującym świecie. Boże, pomóż mi przebaczyć tym, którzy mnie zranili, tak jak Ty mi przebaczyłeś. Niech mogę uwolnić moje serce od ciężaru urazy i goryczy, pozwalając Twojej łasce płynąć przeze mnie. Dziękuję Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie, które mnie osiąga i przemienia. Panie, wzmocnij moją wiarę, abym mógł stawić czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Niech nigdy nie tracę z oczu Twojej obecności w moim życiu, nawet w najciemniejszych godzinach. Chwalę Cię za każde zwycięstwo, które mi dałeś i za każdą bitwę, którą razem stoczyliśmy. Ojcze, niech moje życie będzie wyrazem Twojej miłości i Twojej prawdy.
Niech mogę być instrumentem pokoju w środku chaosu, przynosząc pocieszenie i nadzieję tym, którzy są wokół mnie. Dziękuję Ci, Panie, że wzywasz mnie, abym był częścią Twojego chwalebnego planu. O Boże, pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce, dostrzegając błogosławieństwa, które mnie otaczają każdego dnia. Niech nigdy nie zapomnę dziękować za Twoje zaopatrzenie i za piękno stworzenia, które mnie otacza. Chwalę Cię za każdy mały cud, który wydarza się w moim życiu. Panie, niech mogę szukać Twojej obecności każdego dnia, poświęcając czas na słuchanie Twojego głosu. Niech modlitwa stanie się moim schronieniem, w którym odnajduję siłę i odnowienie. Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że przyjmujesz mnie w swoje kochające ramiona, gdy tylko wzywam Cię. Boże, pragnę, aby moje życie uwielbiało Twoje imię we wszystkim, co robię. Niech działam z integralnością i miłością, odzwierciedlając charakter Chrystusa w moich interakcjach. Chwalę Cię za to, że wzywasz mnie, abym był światłem w tym świecie, nawet gdy trudno świecić. Panie, pomóż mi pozostać wiernym obietnicom, które uczyniłeś. Niech mogę ufać Tobie, nawet gdy droga jest długa i pełna wyzwań. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdy krok wiary, który mnie prowadzisz i za każdą odpowiedź, która pochodzi z Twojego serca. O Boże, niech mogę żyć w oczekiwaniu na Twoją boską interwencję w moim życiu. Niech każdy dzień będzie nową okazją, aby doświadczyć Twojej mocy i Twojej łaski w zaskakujących sposobach. Chwalę Cię za Twoją stałą obecność, która daje mi nadzieję i radość. Panie, niech mogę być przykładem wytrwałości dla tych wokół mnie. Niech moje życie będzie świadectwem, że w Tobie wszystkie rzeczy są możliwe. Dziękuję Ci, Ojcze, za każde wyzwanie, które mnie kształtuje i za każde błogosławieństwo, które mnie wzmacnia. Boże, niech mogę dzielić się dobrą nowiną o Twojej miłości z każdym, kogo spotkam. Niech moje usta ogłaszają Twoją chwałę, a moje serce przepełnia wdzięczność za wszystko, co uczyniłeś. Chwalę Cię za to, że jesteś moim schronieniem i twierdzą w czasach potrzeby. Panie, pomóż mi pozostać skupionym na Tobie, nawet w obliczu codziennych rozproszeń i trosk. Niech moje serce zawsze będzie zgodne z Twoim, szukając Twojego królestwa ponad wszystko. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdą chwilę wspólnoty, która mnie przybliża do Ciebie. O Boże, niech mogę żyć w świętości i integralności, szukając Ciebie we wszystkich dziedzinach mojego życia. Niech mogę być odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojej prawdy, wpływając na tych wokół mnie. Chwalę Cię za to, że dałeś mi możliwość bycia Twoim w świecie tak spranadziei.
O Panie, w Twojej nieskończonej dobroci wznosimy nasze serca w uwielbieniu, dostrzegając ogrom Twoich błogosławieństw, które nas otaczają każdego dnia. Niech światło Twojej prawdy oświetla nasze ścieżki, prowadząc nas ku pokojowi, który można znaleźć tylko w Tobie. Kontemplując piękno stworzenia, widzimy Twoją zręczną rękę formującą każdy szczegół, a w każdym spadającym liściu czujemy tchnienie Twojej obecności. W chwilach niepewności znajdujemy pocieszenie w pewności, że Ty jesteś naszą skałą i schronieniem. Niech nasza wdzięczność płynie jak rzeka, zalewając nasze życie Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Patrząc w niebo, przypominamy sobie, że gwiazdy są świadkami Twojej miłości, świecąc dla nas w każdą ciemną noc, pokazując, że nawet w ciemności Ty jesteś obecny. Ojcze, dziękujemy za lekcje, które nas uczysz w burzach życia, gdzie uczymy się ufać Tobie i odkrywać prawdziwą siłę, która pochodzi z Twojego ducha. Niech nasze głosy połączą się w pieśni chwały, wywyższając Twoją wielkość i delikatność Twojej bezwarunkowej miłości. Gdy wędrujemy po tym świecie, niech będziemy odzwierciedlać światło Chrystusa, będąc latarniami nadziei dla tych, którzy wciąż szukają prawdy. W każdym uderzeniu naszego serca niech czujemy puls Twojej łaski, która nas podtrzymuje. W każdym uśmiechu, którym się dzielimy, niech pamiętamy, że to Twoja radość nas napełnia i przekształca. Kiedy patrzymy na trudności, niech nasze oczy pozostaną skupione na Tobie, bo wiemy, że w Tobie znajdujemy pocieszenie i odnowioną siłę. Dziękujemy za błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze, jak śpiew ptaków o poranku i delikatność wiatru, który pieści nasze twarze. Niech będziemy wdzięczni za każdy mały szczegół, uznając, że prawdziwy pokój tkwi w dostrzeganiu Twojej obecności we wszystkich rzeczach. W każdym uścisku niech czujemy ciepło Twojej miłości, która nas otacza i jednoczy. Kiedy kontemplujemy ogrom wszechświata, niech nasze serca wypełnią się podziwem dla Twojej majestatu. Niech góry i morza ogłaszają Twoją wielkość, a my, jako część tego stworzenia, niech będziemy jednoczyć się w hymnie chwały. Niech prawda, którą znajdujemy w Tobie, uwolni nas od więzów strachu i wątpliwości, prowadząc nas do życia z odwagą i wiarą. W chwilach samotności niech przypominamy sobie, że nigdy nie jesteśmy sami, bo zawsze jesteś obok, słuchając naszych próśb i obejmując nasze bóle. Niech wdzięczność stanie się melodią, która echem rozbrzmiewa w naszych duszach, przekształcając nasze łzy w pieśni nadziei. Wędrując przez tę dolinę, niech zawsze unosimy nasze oczy ku Tobie, szukając pokoju, który pochodzi z Twojej obecności. A kiedy życie postawi przed nami wyzwania, niech pamiętamy, że zwycięstwo jest już zapewnione w Tobie.
Niech każda przeszkoda stanie się stopniem w naszej drodze wiary, a my niech świadczymy o Twojej mocy działającej w naszym życiu. Niech Twoje światło świeci w nas, rozpraszając cienie i ukazując drogę do prawdziwej wolności. Dziękujemy za ludzi, których postawiłeś w naszym życiu, którzy uczą nas o miłości i współczuciu. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, niosąc pocieszenie i nadzieję wszystkim, którzy krzyżują naszą drogę. Niech nasze ręce będą zawsze gotowe do służby, a nasze serca otwarte na miłość, odzwierciedlając w ten sposób istotę Twojego bytu. O Boże, każdego dnia niech odkrywamy nowe prawdy w Twoim słowie, które nas prowadzi i umacnia. Niech nasze modlitwy staną się nieustannym dialogiem z Tobą, gdzie znajdujemy nie tylko odpowiedź, ale i pewność, że jesteśmy wysłuchiwani. Niech pokój, który czujemy w Twoich ramionach, skłoni nas do dzielenia się tą nadzieją ze światem, który tak bardzo jej potrzebuje. Dziękujemy za życie, które nam dałeś, które jest cennym darem. Niech każdy dzień będziemy żyć w wdzięczności, uznając, że każdy oddech to okazja do chwały Twojego imienia. W każdym poranku niech nasze serca odnowią się w radości służenia Ci, zawsze szukając prawdy, która nas uwalnia, i pokoju, który nas podtrzymuje. Niech miłość Chrystusa jednoczy nas jak rodzinę, a różnorodność naszych darów i talentów niech będzie użyta do budowania siebie nawzajem, odzwierciedlając piękno Twojego planu. O Panie, niech zawsze pamiętamy, że jesteśmy Twoimi umiłowanymi dziećmi, a nasza tożsamość w Tobie jest podstawą naszego prawdziwego pokoju. Gdy gromadzimy się w uwielbieniu, niech nasze głosy uniosą się jak kadzidło przed Tobą, ogłaszając cud Twojej miłości. Niech każde słowo, które wypowiadamy, będzie świadectwem przemiany, która zaszła w naszym życiu. W każdym akcie dobroci niech widzimy Twoją twarz i czujemy Twoje ciepłe objęcie. Za to wszystko jesteśmy wiecznie wdzięczni, bo wiemy, że prawdziwy pokój i prawda są w Tobie. Niech nasze serca wciąż napełniają się chwałą i wdzięcznością, gdy wspólnie wędrujemy w drodze wiary, odkrywając pełnię Twojej obecności w każdym kroku. Panie, chwalimy Cię za Twoją nieskończoną dobroć i miłosierdzie. Dziękujemy za każdy nowy poranek, który przynosi nam możliwość doświadczania Twojej obecności u naszego boku. Prawda, którą znajdujemy w Tobie, jest latarnią, która oświetla naszą drogę, prowadząc nas wśród niepewności życia. Niech nasze serca zawsze będą wdzięczne, uznając każde błogosławieństwo, które nam dajesz. W chwilach wątpliwości wiemy, że Twój pokój nas otacza, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Chwalimy Cię, Boże, za Twoje słowo, które jest żywe i skuteczne, które nas uczy i przekształca. Niech zawsze szukamy prawdy w Tobie, bo w niej znajdujemy bezpieczeństwo i zaufanie. Dziękujemy za każdą lekcję, którą uczymy się w Twojej obecności.
Panie, uznajemy, że w Tobie znajdujemy prawdziwą wolność. Wśród zmagań, to Twoja miłość nas podtrzymuje i umacnia. Niech będzie błogosławione Twoje imię, które jest ponad wszelkie imię, bo to przez nie mamy dostęp do prawdy, która wyzwala. Niech będziemy dzielić się tą prawdą z tymi, którzy jej jeszcze nie znają. Dziękujemy, Ojcze, za każdą chwilę wspólnoty, w której możemy czuć Twoją obecność. Twój pokój jest jak bezpieczna przystań, gdzie znajdujemy odpoczynek dla naszych dusz. Chwalimy za każde świadectwo Twojej wierności w naszym życiu, które służy jako zachęta i umocnienie w naszej wędrówce. Niech nasze usta nigdy nie przestaną ogłaszać Twoich cudów. Panie, w czasach wyzwań, to Twoja miłość przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Dziękujemy za Twoją ochronną rękę, która nas prowadzi i wspiera. Niech każdy krok, który stawiamy, będzie oparty na prawdzie, którą znajdujemy w Tobie, bo ona jest podstawą naszej wiary. Chwalmy za każde zwycięstwo, choćby najmniejsze, bo są one świadectwem Twojej wielkości w naszym życiu. W każdej modlitwie znajdujemy okazję do połączenia się z Tobą. Dziękujemy za wysłuchanie naszych próśb i odpowiadanie na nie z miłością i współczuciem. Chwalimy za tych, którzy gromadzą się w Twoim imieniu, szukając prawdy i pokoju, które mogą być znalezione tylko w Tobie. Niech każde serce zostanie dotknięte i przekształcone przez Twoją obecność. Panie, niech będziemy narzędziami Twojego pokoju w tym tak potrzebującym świecie. Dziękujemy za siłę, którą znajdujemy w Tobie, aby stawić czoła przeciwnościom. Chwalimy Cię za każdy cud, którego byliśmy świadkami, ponieważ są dowodem na Twoją dobroć i moc. Niech nasza wdzięczność będzie odzwierciedleniem Twojej miłości w naszym życiu. Pośrodku burz wiemy, że Twoje pokoje potrafi uspokoić nasze wnętrze. Panie, niech zawsze pamiętamy, że prawda jest fundamentem naszej nadziei. Dziękujemy za obietnice, które nam dajesz, które są wieczne i niezawodne. Chwalmy Cię za każdy dzień, który nam dajesz, ponieważ jest to nowa okazja, aby żyć w Twoim celu. Ojcze, niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojej prawdy. Dziękujemy za przyjaźnie i więzi, które tworzymy, które pomagają nam wzrastać w naszej wierze. Chwalmy za każdy akt dobroci, który otrzymujemy, ponieważ są to odbicia Twojej łaski. Niech będziemy w stanie odwzajemnić tę miłość bliźniemu, będąc światłem w ciemności. Panie, w każdym momencie radości, niech pamiętamy, by Cię chwalić i dziękować. Twoja obecność jest tym, co przynosi nam prawdziwe zadowolenie. Dziękujemy, Ojcze, że pokazujesz nam drogę pokoju, nawet w czasach niepewności. Chwalmy za każdy dzień, w którym możemy doświadczyć pełni życia w komunii z Tobą. Niech nasze serca będą zawsze wdzięczne, uznając, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie.
Dziękujemy za życie, zdrowie i każdą błogosławieństwo, która nas otacza. Chwalmy za tych, którzy poświęcają swoje życie, aby Ci służyć, niosąc wiadomość nadziei i miłości. Niech będziemy inspirowani tymi przykładami i szukamy prawdy w każdym działaniu. Panie, niech nasza adoracja będzie odzwierciedleniem wdzięczności, którą czujemy. Dziękujemy za każdą okazję, by służyć bliźnim, idąc za przykładem Chrystusa. Chwalmy za piękno stworzenia, które ukazuje Twoją wielkość i moc. Niech dbamy o świat, który nam dałeś, będąc odpowiedzialnymi i wdzięcznymi za każdy zasób. W każdej modlitwie niech nasze serca wypełnią się chwałą. Dziękujemy za Twoją stałą obecność, która nas wzmacnia i prowadzi. Chwalmy za prawdę, która nas uwalnia, która pomaga nam żyć w pełni i prawdziwie. Niech nasza droga zawsze będzie oświetlona światłem Twojego słowa. Panie, niech każdy dzień będzie przeżyty z wdzięcznością, uznając małe i wielkie błogosławieństwa. Dziękujemy za możliwość wzrastania w wierze i miłości, podążając za Twoimi naukami. Chwalmy za każdą łzę, która przemienia się w radość, ponieważ wiemy, że Twoje pokoje nas pocieszają. Niech nasze usta nigdy nie przestaną wyrażać naszej miłości do Ciebie. Ojcze, niech nasze życie będzie stałym uwielbieniem dla Ciebie. Dziękujemy za Twoją mądrość, która prowadzi nas w naszych decyzjach. Chwalmy za wolność, którą znajdujemy w Twoim przebaczeniu, które pozwala nam na nowo zacząć. Niech zawsze szukamy prawdy, która prowadzi do pokoju, żyjąc w harmonii z Tobą i z bliźnim. Drogi Boże, przychodzę do Ciebie po pomoc i wskazówki. Proszę, oświeć drogę każdego, kto nas ogląda, przynosząc jasność wśród wątpliwości i wyzwań, przed którymi stoją. Niech Twoje światło prowadzi ich kroki i pokaże prawdę, za którą tak pragną. Panie, wiemy, że życie może być pełne przeszkód i niepewności. Prosimy, abyś umocnił wiarę wszystkich, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Niech odczują Twoją obecność i pewność, że nie są sami w swoich codziennych zmaganiach. Ojcze, pomóż każdemu znaleźć pokój, który może pochodzić tylko od Ciebie. Niech w chwilach niepokoju i zmartwienia pamiętają, że Pan jest ich skałą i twierdzą. Niech zaufanie do Ciebie będzie kotwicą w ich życiu. Kochany Boże, pośród chaosu codzienności prosimy, abyś ofiarował spokój. Niech każdy poczuje się otoczony Twoją miłością i mądrością, która płynie z Twojego słowa. Niech spokój Ducha Świętego wypełni ich serca i umysły. Panie, wiemy, że często oddalamy się od drogi, która prowadzi do Ciebie. Prosimy o przebaczenie i siłę potrzebną do rozpoczęcia na nowo. Niech każda osoba ma odwagę zobowiązać się do szukania życia bliżej Ciebie, nawet w obliczu trudności. Ojcze, niech nadzieja odrodzi się w każdym sercu.
Niech wszyscy zobaczą, że nawet w trudnych czasach istnieje obietnica odnowienia i przemiany. Niech czują się zachęceni do dalszego działania, ufając Twojej dobroci. O Boże, prosimy, byś pomógł tym, którzy przeżywają chwile bólu i cierpienia. Niech Twoje współczucie ich otoczy i niech znajdą pocieszenie w Tobie. Niech pewność, że jesteś z nimi, przynosi ulgę wśród łez. Panie, pomóż każdemu odkryć prawdę, która uwalnia. Niech mają rozeznanie, by odróżnić to, co dobre i prawdziwe, a ta prawda niech prowadzi ich do głębszej relacji z Tobą. Niech poszukiwanie prawdy będzie priorytetem w ich życiu. Boże, niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże serc i umysłów wszystkich. Niech odczuwają bezpieczeństwo, że oddając się Tobie, wszystko stanie się jaśniejsze i spokojniejsze. Niech zaufanie do Ciebie będzie filarem w ich życiu. Ojcze, niech każdy zobowiąże się żyć z integralnością i uczciwością. Niech dążenie do życia zgodnego z Twoimi zasadami będzie codziennym wyborem. Niech czują radość, która pochodzi z życia według Twojej woli. Panie, niech wiara każdego umacnia się z każdym dniem. Niech dostrzegą małe cuda wokół siebie i uznają Twoją rękę działającą w ich życiu. Niech świadectwa Twojej wierności zachęcają ich do wytrwałości. O Boże, proszę, abyś pomógł tym, którzy stają przed trudnymi decyzjami. Niech szukają Twojej mądrości, zanim podejmą działania. Niech pewność, że Ty jesteś przed nimi, prowadzi ich w każdej wyborze, który podejmą. Panie, niech wdzięczność rozkwita w sercach. Niech każdy uzna błogosławieństwa, które już otrzymał, a to niech motywuje ich do życia z wdzięcznym sercem. Niech wdzięczność odmieni ich perspektywy i postawy. Ojcze, niech znajdą wsparcie w społecznościach, które szukają prawdy i pokoju w Tobie. Niech się zjednoczą z innymi, którzy dzielą tę samą wiarę, aby razem mogli wzrastać i zachęcać się nawzajem w swojej drodze. O Boże, niech każdy zobowiąże się poświęcić czas na słuchanie Twojego głosu. Niech wśród hałasu świata znajdą przestrzeń na modlitwę i medytację nad Twoim słowem. Niech ten czas z Tobą będzie odnawiającym schronieniem. Panie, pomóż im pamiętać, że chodzenie z Tobą to proces. Każdy krok w Twoim kierunku jest cenny i nie ma pośpiechu w wzrastaniu. Niech ufają Twojemu rytmowi i Twoim planom. Ukochany Boże, niech radość życia w Twojej obecności stanie się rzeczywistością w ich życiu. Niech odczują wolność, która płynie z bycia w komunii z Tobą, a ta radość niech zaraża tych wokół nich. Na koniec, Panie, prosimy, aby każdy z obecnych zobowiązał się podążać drogą Odkryj prawdę i pokój w Bogu. Niech ta decyzja przyniesie głębokie i trwałe przemiany w ich życiu. Niech Twoja wola będzie spełniona w każdym sercu. Drodzy bracia i siostry, z sercem pełnym wdzięczności docieramy do końca tego momentu modlitwy.
Dziękuję każdemu z Was za bycie tutaj, poświęcenie tego specjalnego czasu na szukanie obecności Boga i odkrywanie prawdy oraz pokoju, które tylko On może zaoferować. Pamiętajcie, że w naszym codziennym życiu kluczowe jest utrzymanie połączenia z Bogiem poprzez modlitwę. Niech będziemy nadal ufać Mu, oddając nasze troski i pragnienia. Życie może być wyzwaniem, ale pewność, że mamy kochającego Ojca u naszego boku, daje nam siłę i nadzieję. Jeśli poczułeś dotyk Boga w swoim życiu dzisiaj, zachęcam Cię do podzielenia się tym doświadczeniem z kimś. I nie zapominaj, modlitwa to praktyka, która przybliża nas do Niego i nas przemienia. Niech każdy z Was niesie tę wiadomość pokoju i miłości na zewnątrz, odzwierciedlając światło Chrystusa we wszystkich swoich działaniach. Zanim się pożegnamy, chcę zaprosić Was do zapisania się na nasz kanał. Razem możemy nadal wzrastać w wierze i w poznawaniu Słowa. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło odkryć prawdę i pokój, które znajdujemy w Bogu. Pamiętajmy zawsze, że jesteśmy razem na tej drodze wiary. Niech Bóg bogato Was wszystkich błogosławi. Kontynuujmy modlitwę i poszukiwanie Jego obecności w każdym momencie naszego życia. Do zobaczenia następnym razem.